Cześć.
Cześć, jak ci poszło z matmy?
Słabo, znowu dostałem jedynkę.
To niedobrze, może ze mną zapalisz, mam dobre miętowe.
Nie wiem, nigdy wcześniej nie paliłem.
To nic, odstresujesz się po matmie, od jednego się nie uzależnisz.
No dobrze, może spróbuję.
Regularne palenie kosztuje fortunę. Jest to szczególnie niekorzystne dla nastolatków, którzy często nie zarabiają jeszcze samodzielnie i muszą rezygnować z codziennych przyjemności na rzecz papierosów.
Dym papierosowy negatywnie wpływa na kondycję, pojawia się również kaszel palacza utrudniający codzienne życie.
Palenie powoduje również nieprzyjemny zapach z ust.
Szkodliwe substancje zawarte w alkoholu dostają się do mózgu i niszczą jego komórki.
Picie alkoholu powoduje zaburzenia zdolności koncentracji, trudności w nauce, problemy z pamięcią i logicznym myśleniem.
Skutkiem picia alkoholu jest również pogorszenie nastroju, niska samoocena, złe samopoczucie, a nawet depresja.
Spożywanie alkoholu powoduje zaburzenia koordynacji ruchowej
Dobra, to ja już jadę.
Ale piłaś, będzie to bezpieczne?
No spoko, ja mam blisko do domu.
No okej. Oraz zanik logicznego myślenia, co w rezultacie często prowadzi do przykrych sytuacji.